Cześć! Czy wiesz, że gala Stars Night Awards odbędzie się w legendarnym Royal Liver Building w Liverpool? Jednym z najbardziej rozpoznawalnych budynków na świecie. To właśnie tutaj nakręcono jedną ze scen Batmana w spektakularnym skoku z wieży Royal Liver Building, który został wyemitowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W tę niezapomnianą noc będziesz mieć okazję zanurzyć się w atmosferze pełnej inspiracji, niezapomnianych wrażeń, spotkań z wyjątkowymi ludźmi oraz odkrywania magii Liverpool w całej jego okazałości. Wyjątkowy wieczór wypełniony będzie różnymi atrakcjami. To także okazja do celebrowania trzeciej rocznicy powstania projektu telewizyjnego WyspaTV z jubileuszowym tortem, toastem oraz ekskluzywnym Royal Menu. Bilety dostępne do końca sierpnia. Pamiętaj, zatem nie zwlekaj, zarezerwuj tę noc na w w w kropka wyspa kropka t v w zakładce Stars Night.